Owczar i Marlo. Owczar i Marlo. Owczar i Marlo. Czyli dwa pedały.
Ja cię. Siema owczar. Co ty tutaj tak siedzisz? Strasz?
Nie sram. Medytuję. Jestem wojownikiem. Ćwiczę nowe moce. Zdobyłem nowy level i muszę rozdać skille.
Nie kłam owczarku. Przecież widzę, że robisz kupę. I to taką wielką kupę. Wręcz gówno. Istne zatkanie kibla. Kolejka w tojtoju.
Nie denerwuj mnie. Przestań mnie obrażać, Marlo. Bo, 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 bo. Co? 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 Jesteś tępakiem mięczakiem owczarem. Hehehe. Bo cię zabiję moimi nowymi mocami. Hehe. I ci spalę tę brodę na jajach.
To nie jest broda na jajach. Ukrywam tam kurczaka.
Co? Jakiego kurczaka?
Twojego starego. To cię nauczę, żeby się ze mnie nie śmiać. Hehehe. Już nigdy mnie nie obrazisz. Jesteś słaby. Jesteś ciota. Jesteś owczar. Hej. Owczar. Odezwij się. Żyjesz. O kurwa. Nie żyję. Trudno. Stało się. I tak rozłożysz się. Z gówna powstałeś, w gówno się obrócisz.
Puff. Double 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 puff. Ja pierdol. Tratut ra true. Tratut ra true.
Ale ktoś ci wypchał dziurę. Masz teraz dwie odbytnice.
U U U U Puff. Double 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 puff. O kurwa. Ofu. Cuba. Cuba. Ofu.
To. To wcale nie jest śmieszne. Wiecie, to strasznie obraża człowieka. Ale ja jestem jebakiem, a więc... Mnie to nie obchodzi. Ofu. Ale kupa. Śmierdzi. Koniec. Nareszcie. Won do domu, bo jak nie, to jeb w dupę.